Witam w kolejnym filmie. Tym razem naprawiamy zawieszenie w Peugeotie czterysta sześć dwa zero H D I z dwutysięcznego roku. I w tym zawieszeniu mamy dwa uszkodzenia. To jest zwrotnica koła lewego. Rozwalone jest łożysko koła, będziemy je wymieniać, i rozwalony jest sworzeń. Milimetr, może dwa milimetry luzu. Stuka, tłucze. A, jeszcze jedna rzecz. Śrubka od czujnika A B S. Oczywiście przy próbie wykręcenia pękła, więc czujnik musiałem delikatnie wyjąć, ruszając nim na boki, tak żeby go nie zepsuć. Będziemy też to naprawiać, czyli rozwiercać i nagwintowywać. Ale zacznijmy od sworznia. Sworzeń jest zakręcany. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda nowy. Nowy sworzeń. I teraz po zakręceniu ta blaszka, która jest bliżej zwrotnicy, jest zaklepywana w gniazda, w takie nacięcia, które na zwrotnicy są, po to, żeby to się nie odkręciło. No i pierwszą rzecz, którą trzeba zrobić, to oczywiście odbić te zabezpieczenia, bo inaczej go nie odkręcimy. Tu jest jedno, tu jest drugie, tyle. No i co? Pobijak albo jakaś stara śruba, młotek i odbić to. Odbite? Słabo, w tym jednym miejscu jeszcze słabo. Dobra, jest odbite. Mam nadzieję, że coś tu widać. No i teraz zostaje nam co? Żaba. I kręcimy.
Oczywiście można mieć specjalny klucz, ale myślę, że tą żabką też pójdzie. Aha. No chyba jednak nie. Próbujemy jeszcze przez rurkę. Poszło. Jak widać, do odkręcenia żaba hydrauliczna wystarczy. Przeczyśćmy trochę to gniazdo. Oczywiście gdyby nie poszło, no to młotek, przecinak, palnik, spawarka i tym podobne narzędzia, żeby tylko to wyrwać. Tak to wygląda. No i teraz montujemy nowy. W niektórych samochodach jest to wkręcone na klej. No może my też to tak zrobimy, bo to nie było na klej wkręcone. Nie wiem, czy to jest oryginalne, może to już ktoś wymieniał. Kręćmy na klej. Soft lock, żeby można było kiedyś odkręcić. Niezbyt dużo. Chodzi tylko o to, żeby się nie odkręcało.
Dobra, dokręcone, więcej nie trzeba. No i zabezpieczenia. Praktycznie mamy w tym samym punkcie, w którym był stary. O, może żebyście zobaczyli. Dobra. No i teraz, czy będzie widać? Pewnie będzie. Tu trzeba zagiąć w gniazdo i tu tą blaszkę wygiąć w gniazdo. I to wszystko. To już, ale śruba mi się zgięła. Muszę wziąć coś twardszego. Coś twardszego. Stare wiertło. No, mamy pobijak jakiś. No, bo kamera dostanie młotkiem. Dobra, jest zrobione. Zawinięte, tak samo było na starym. Sworzeń wymieniony. Teraz bierzemy się za naprawę urwanej śruby. Najpierw spróbuję to naprawić przez zakręcenie dwóch nakrętek i skontrowanie i próbę odkręcenia. Natomiast o, szanse tego oceniam na słabe. A żeby zakręcić w ogóle nakrętki, muszę to przegwintować, bo to jest zardzewiałe. Dobra. To by było na tyle.
Próba nieudana. Zostaje klasyka, czyli szlifierka, wiertarka i gwintowanie. Tego już nie odkręcę. Puścił gwint. Obcięte, obszlifowane. Dwa wiertła, zaczynamy od czwórki, później cztery i osiem, żeby na sześć można było nagwintować. Ale zanim będziemy wiercić, musimy to jeszcze napunktować. Centralnie w śrubie, najlepiej jak się da. Będzie widać. Oczywiście najlepiej byłoby to zrobić na wiertarce stołowej, której niestety nie posiadam, bo wtedy dałoby się idealnie równo utrzymać kąt wiercenia, ale można to i tak zrobić. Przeszło. Niestety milimetr z boku, ale to nie przeszkadza. Jak się o milimetr przekręci czujnik A B S-u, to on nie, nie zmieni swoich właściwości. Dobra, teraz wiertło cztery osiem.
Oczywiście używając tego typu narzędzia trzeba bardzo uważać, żeby nie złamać gwintownika, bo rozwiercić śrubę to jeszcze nie jest problem, ale rozwiercić gwintownik to już jest troszkę wyższa szkoła jazdy. Co to jest? trzydzieści dwa. Jest mniejszy niż wewnętrzna bieżnia łożyska, ale większy niż piasto.
Pękło. Czyścimy piastę. Wystarczy. Stare łożysko wycisnąłem na prasie. Nic trudnego, używając tej samej rurki, której używałem przy robieniu tego śrubą. Jak ktoś nie wie, to polecam film. Wciskanie łożyska koła Peugeot czterysta sześć bez prasy, choć w wielu innych modelach robi się podobnie. No i teraz szczota druciana i wyczyścić gniazdo. Chwila pracy, jest wyczyszczone. Nie jest to igła, ale wystarczy, żeby zamontować nowe łożysko. No i idziemy wciskać. Weszło. Teraz piastę.
Idziemy składać resztę. No i co zostało? Zostało nam tylko wcisnąć pierścień zabezpieczający. Nowy pierścień wciska się palcami. Trzeba mieć trochę siły, ale daje się to zrobić. Siedzi.
No i to będzie koniec na tym filmie, bo resztę możecie zobaczyć na filmie o wymianie łożyska koła Peugeot czterysta sześć bez prasy. Tam pokazuję, jak zdemontować jarzmo hamulców, jak zbić z amortyzatora całą zwrotnicę, jak zbić sworzeń z wahacza. Więc nie ma tam żadnych nowych rzeczy, więc nie będę tego nagrywał jeszcze raz. Wszystko jest na filmie Wymiana łożyska koła Peugeot czterysta sześć bez prasy. A teraz zamontujemy całą zwrotnicę na samochód. Dzięki za uwagę.